Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym vlogu na moim kanale. A jest to siódmy vlog, więc niedługo zbliżamy się do końca. A zatem pasowałoby, żeby może troszeczkę sobie odświeżyć niektóre informacje sprzed tego vlogu, więc też zapraszam do odcinków, które były wcześniej. A teraz witamy na Château de la Mothe Chandeniers. Jest to naprawdę piękny zamek, położony praktycznie w centrum Doliny Loary. No i jest kawałeczek od Paryża, bo trzeba przejechać około 3,5 godziny, więc no jedzie się kawałeczek, ale czy nie warto? Głównym celem mojego przyjazdu na ten zamek było w sumie zrobienie kilku bardzo fajnych zdjęć. Wybrałem go w sumie głównie dlatego, żeby przyjechać i zrobić te zdjęcia. Mam nadzieję, że te zdjęcia, które pokażę Wam później na swoim Facebooku, jak i wrzucę tutaj na koniec filmu, będą w sumie jakieś ciekawe, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie na koniec. Skoro wiele nie możemy zobaczyć w zamku, w takim razie wybierzmy się troszeczkę ogrodami. W sumie nie ma tutaj wiele co pokazać, no bo nie oferuje ten zamek kto wie czego, jakich fenomenalnych ogrodów czy pięknych rzeźb w środku. Nie ma tutaj kompletnie nic, to jest totalna ruina. Wiecie, no ja głównie przyjechałem, wiadomo, dla zdjęć, ale chodzi dokładnie o pomnik przyrody. Zobaczyć takie miejsca, nie tylko zamki, które są odrestaurowane, piękne, ładne, renesansowe, barokowe, gotyckie. Nie tylko o to chodzi. Warto wybrać się naprawdę na taki zamek, zobaczyć takie miejsca, więc moim zdaniem wcale nie jest głupią decyzją wybrać się również na ten. A zaraz za zamkiem, bo w sumie w nim nie ma wiele, możemy tylko wejść, taka jest jedna kładka zrobiona z rusztowania. Przechodząc dookoła, bo obchodzimy całą fosę jakby dookoła i możemy z tyłu za zameczkiem zobaczyć taką bardzo piękną kaplicę z XIX wieku, cechowaną na styl gotycki. Troszeczkę się odsunę, żeby ją pokazać w całości, jeśli mi się oczywiście uda. Słońce bardzo fajnie dopisuje dzisiaj, pogodę mamy świetną, prawie 20 stopni Celsjusza. I teraz uwaga, pokazuję Wam, jak ona wygląda w środku. Niestety tak samo do niej do środka nie można wejść. Praktycznie w samych drzwiach jest sznur, żeby nie wchodzić. Więc pokażę Wam to tylko w taki sposób.
I mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem nazwę. Jeżeli źle, poprawcie mnie. Ja też dobrze nie mówię po francusku, więc też nie wiem, czy dobrze czytam czasami niektóre rzeczy. Słuchajcie, generalnie bardzo często są tutaj organizowane różne pokazy. Pokazy świetlne, fajerwerki, różne imprezy okolicznościowe. Tak samo tutaj z tyłu za zamkiem jest już nowoczesna salka taka, wiecie, na imprezy okolicznościowe, więc jest oczywiście możliwość wynajęcia sobie tego. Jeżeli ktoś oczywiście chciałby sobie tutaj zrobić imprezę, to tutaj jest taka chata. Taka, powiedzmy, taka altana zrobiona. W środku jest ładnie. Wydaje mi się, że tutaj było już nie jedno wesele, nie jeden bankiet, nie jedna gruba impreza. Tam dalej jest moja żonka z dzieciaczkami. Mam nadzieję, że widać ich. Zwiedzamy razem. Dzisiaj jeszcze pojedziemy na dwa inne zamki, który jeden będzie opublikowany w przyszłym tygodniu, tak samo w niedzielę o 18:00. Muszę Was też przeprosić za to, że w zeszłym tygodniu nie było filmu. Niestety sytuacja, jaką miałem, nie pozwoliła mi na to, żebym mógł wyjechać i musiałem po prostu zostać i przesunąć jedno wideo o tydzień. Także jest to w sumie wszystko, co chciałem Wam tutaj pokazać, ale jest jedna bardzo ciekawa informacja dotycząca tego zamku. Rozmawiałem przed chwilą z osobą, która pomaga tutaj odrestaurowywać to wszystko i okazuje się, że jeden pokój w tej tutaj wieży, bodajże to okno, albo zaraz za nim, tam z tyłu, jakby obok tego tylko następne pomieszczenie, okazało się, że został jeden pokój powiedzmy w takim stanie znośnym. Nie jest bardzo zniszczone, ale wymaga pracy i remontu. Na dzień dzisiejszy, z tego co mi pan mówił, no to próbują zrobić do niego dostęp, żeby można było go zobaczyć. Nie wiadomo, jak długo to potrwa. W dniu dzisiejszym remont tego zamku dotyczy po prostu tego, żeby go zabezpieczyć w taki sposób, żeby on się nie zawalił, bo mury nośne są naruszone poprzez wodę, poprzez duże zniszczenie tego zamku i po prostu, bo się zamek zawalił w pewnym momencie. No i kurczę, No przez to też nie pozwalają do niego jakby tam bardzo wchodzić. Ja teraz wam, wiecie, ja wejdę z wami teraz, pokażę wam, jak on w środku wygląda, żebyście mieli chociaż troszeczkę taki zarys tego, jak to wygląda tutaj jakby to w środku. Ale no wiele nie zobaczycie, no nie ma tutaj kompletnie nic, no. To już są, można powiedzieć, totalne ruiny. Nie zostało tutaj dosłownie nic, co by się nadawało do odrestaurowywania jakby w samym zamku. Więc ja obracam kamerę, a wy oglądajcie. A w międzyczasie wam trochę tutaj powiem na ten temat. Bardzo ładne wejście z aniołem trzymającym herb właścicieli zamku. Zamek jest ciekawy w sumie architektonicznie. Samo ułożenie jego, położenie i styl jego jest naprawdę ciekawy. Wchodzicie, jak tu sami widzicie, po rusztowaniu już. Do zwiedzania wiecie ile jest? Do końca tej ścieżki tutaj i nigdzie na boki nie wolno, nie można chodzić. A żeby dostać się do tego pokoju, to już wam pokazuję. Nie tutaj po tych schodach, co są tutaj do góry, tylko musimy wejść tutaj w tą dziurę, tu w prawo, pierwsze drzwi i tam są małe schodki do góry, które przechodzą aż tam gdzieś do tyłu i tu dopiero do góry są schody i tam w wieży na samej górze, na trzecim piętrze jest ten pokój. No niestety, no nie mogę wam go pokazać, bo mnie nie wpuszczą. Chociaż pytałem, czy mógłbym go chociaż dostać w jakiejś formie zdjęcia, ale nie mogą mi tego dać. Mają, ale nie mogą. Więc no tak, no może być, no co ja mogę wam powiedzieć. Swego czasu tutaj stało takie krzesło zabytkowe. To o tym nawet jest napisane jest na stronie, którą podam później wam w opisie filmu na dole, żebyście sobie mogli sami też sprawdzić informacje. Tutaj przechodząc w tą stronę, jak zobaczycie na moich zdjęciach taką piękną ścianę z takimi filarami na dole od wody, to to jest właśnie tam na dole. Tylko też, kurczę, no szkoda, że nie ma dostępu, bo mówiłem właśnie Natalii, że szkoda, że tam nie można wejść, bo bym ci zrobił, mówię, zarąbiste zdjęcie na profilowe albo w ogóle portret. Owszem, zrobiłem mi przed chwilą zdjęcie, także będziecie mogli zobaczyć to nawet u niej na profilu. Tego lajkujcie, żeby była zdziwiona, żeby było dużo. <laughs> No. I W sumie to jest wszystko, co mogę wam tutaj pokazać. Ja lecę na kolejny zamek, bo ze względu na to, że nie ma za bardzo co tutaj pokazać wam, chociaż chciałbym bardzo. Z drona, a propos, dronem nie wolno tutaj latać, jest całkowity zakaz, od razu jest informacja w kasie biletowej, panie mnie od razu poinformowały, jak zobaczyły tylko, że jestem ze sprzętem, że od razu zostanie wezwana policja, a ja zostanę zatrzymany w celu wyjaśnienia, dron zostanie skonfiskowany. Ze względu na to, że no kurczę, no jakby bardzo dużo ludzi tutaj próbowało latać dronami, jest dużo dronów utopionych w kanale. Często były akcje ratownicze ściągania dronów z drzew, bo tu kurczę, wiecie, FPV dronami sportowymi latali i naprawdę na dużą skalę i przez to też próbują z tym tutaj walczyć. No niestety, no bardzo was przepraszam, nie będzie ujęcia z drona żadnego. Nie chcę ryzykować ani swoimi uprawnieniami, ani tłumaczeniem się policji, dlaczego to chciałem zrobić, więc po prostu z tego zrezygnuję. Mam nadzieję, że materiał, który dla was przygotowałem, się wam spodobał, dlatego zostaw subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału. Zostaw lajka. Mam nadzieję, że film ci się spodobał, więc to zrobisz. A ja zapraszam cię już za tydzień na godzinę 18 na moim kanale. Będzie następny film z zamku, który jest oddalony o godzinę jazdy stąd, już jeszcze bardziej w stronę oceanu. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak się już z wami pożegnać. Także do zobaczenia na następnym zamku. Siema, cześć! No i kurczę, niemiłe dla mnie zaskoczenie na sam koniec. Okazuje się, że nie mogę kupić sobie magnesa, bo nie mają w ogóle. No i kurczę, będę musiał sobie wydrukować swoje zdjęcie i zrobić z tego magnes. No kurczę, no jestem zawiedziony, nie? Ale myślałem, że będę miał magnes, także dobra, już nie gadam więcej, na razie, pa. <laughs>